Witam Państwa serdecznie. Jakubpietrzak, Przemysłowe Chłodnictwo Amoniakalne. W dniu dzisiejszym temat, który rozpala wyobraźnię wielu ludzi, a mianowicie zagadnienie sztucznej inteligencji w chłodnictwie przemysłowym. Sztuczna inteligencja, w skrócie AI, z angielskiego Artificial Intelligence, to zagadnienie tak naprawdę to cały dział nauki, który zajmuje się różnymi zagadnieniami, między innymi uczeniem maszynowym, ostatnio bardzo modny chat GPT, czyli tak naprawdę program, który pozwala udzielać odpowiedzi, tworzyć teksty czy też obrazy, grafikę w oparciu o istniejące dane. Natomiast w przypadku chłodnictwa sztuczna inteligencja czym jest, jakie ma zastosowanie, a czym tak naprawdę nie jest w układach sterowania w chłodnictwie przemysłowym. Tradycyjne układy sterowania oparte o sterowniki swobodnie programowalne działają w taki sposób, że sterownik posiada wejścia analogowe, które pozwalają mierzyć zmienne takie jak temperaturę, ciśnienie, a także wejścia cyfrowe, które pozwalają określić stan poszczególnych urządzeń. Z kolei wyjścia analogowe pozwalają zadawać wartość, wyjścia cyfrowe załączać, wyłączać poszczególne urządzenia. Tradycyjne sterowanie oparte właśnie o te sterowniki swobodnie programowalne działa w taki sposób, że w zależności od tego, jakie mamy warunki wejściowe, jakie mamy żądania operatora czy też instalacji poprzez wejścia cyfrowe czy analogowe, w zależności od tych stanów algorytm realizuje program. Przykładowo, jeżeli wzrasta nam ciśnienie tłoczenia, to ten sterownik przy określonym progu, często zadawalnym, załączy pompę wody na skraplacz, czy też kolejne wentylatory skraplacza, ewentualnie będzie wpływał na prędkość obrotową tych wentylatorów, tak aby dostosować wydajność stacji skraplania do bieżącego zapotrzebowania. Jeżeli wzrośnie nam zapotrzebowanie mocy chłodniczej, wydajność zwiększy sprężarka, bądź też sterowanie, program pozwoli dołączyć kolejne agregaty. Jak zatem działałaby taka sztuczna inteligencja w przypadku tworzenia układu sterowania przemysłowej amoniakalnej instalacji chłodniczej? Po podłączeniu sterownika do sieci i połączeniu do telefonu komórkowego wyposażonego w odpowiednią aplikację, wystarczy zażądać, aby aplikacja ta stworzyła program sterowania tą instalacją chłodniczą w sposób optymalny. Taka komenda głosowa pozwoliłaby zrealizować całość sterowania bez wchodzenia w szczegóły dotyczące poszczególnych algorytmów, poszczególnych zależności. Czy coś takiego jest realnego? Na tym etapie absolutnie nie.
W tym miejscu chciałbym powiedzieć, czym tak naprawdę dzisiaj jest sztuczna inteligencja. Sztuczna inteligencja to nic innego jak zastosowanie pewnych metod statystycznych i zwrócenie uwagi na występujące korelacje. Dysponując odpowiednio dużą bazą danych, jesteśmy w stanie wyszukać te zależności pomiędzy poszczególnymi wyrazami, które wyrazy obok których najczęściej występują, i na tej podstawie program jest w stanie tworzyć całe wypowiedzi tekstowe. Tym niemniej trzeba mieć świadomość, że sztuczna inteligencja nie tworzy nowej wiedzy. Ktoś może zapytać, jaki poziom IQ ma sztuczna inteligencja. Okazuje się, że ten poziom określony w 2019 roku, jeżeli chodziło na przykład o Google, wynosił około 44. Dla porównania sześcioletnie dziecko ma IQ na poziomie 55, osiemnastolatek 97 statystycznie. Tym niemniej nie jest to zły wynik, dlatego że przykładowo Siri Apple ma to IQ w tym samym roku 2019 określone na poziomie około 23-24, czyli jeszcze niżej. I tutaj dochodzimy do sedna sprawy. Na dzień dzisiejszy i myślę, że w przyszłości, pomimo że ta sztuczna inteligencja naśladuje sieci neuronowe, nie jest w stanie tworzyć nowej wiedzy, jedynie może operować w zbiorze danych. W jaki sposób mogłaby funkcjonować w układach chłodniczych? Przede wszystkim, aby wykorzystywać tego typu możliwości, należałoby posiadać odpowiednią bazę danych, a tej bazy danych nie ma. Poza tym w interesie poszczególnych właścicieli instalacji chłodniczych nie leży dzielenie się swoimi układami sterowania. Można sobie teoretycznie wyobrazić wielką bazę danych, z której można byłoby czerpać takie informacje, które pozwolą później w lepszy sposób zarządzać konkretną instalacją chłodniczą. Byłoby to wykonalne, analizując, w jaki sposób w poszczególnych układach regulowano czy osiągano zadane parametry, porównując to z energochłonnością procesu i teoretycznie operując na dużej bazie danych, można byłoby udoskonalać kolejne układy sterowania bądź tworzyć nowe, będące kompilacją tak naprawdę tego, co już gdzieś istnieje. Jaka jest przewaga tak zwanej sztucznej inteligencji? Przede wszystkim taka, że pewne operacje myślowe, które człowiek wykonuje w określonym tempie, maszyna jest w stanie wykonać wielokrotnie szybciej. Może również przewidywać wiele sekwencji do przodu. W taki sposób komputer wygrał z mistrzem szachowym Nie z tego powodu, że dysponował jakąkolwiek inteligencją, ale dlatego, że wysokiej klasy szachista jest w stanie przewidzieć około 7 pełnych ruchów do przodu, posunięć, a komputer może mieć zaprogramowane pełne drzewo decyzyjne, a także dysponuje dużo szybszą możliwością operacji, operowania pomiędzy poszczególnymi zmiennymi. Tak więc te cechy maszyn, komputerów mogą być wykorzystane. Trzeba wiedzieć o tym, czym sztuczna inteligencja nie jest i że w chłodnictwie przemysłowym ta sztuczna inteligencja ma rzeczywiście ograniczone zastosowanie. I tu jako ciekawostka jest sporo prac naukowych, które badacze z poszczególnych krajów tworzą, które zajmują się tematyką właśnie sztucznej inteligencji w chłodnictwie przemysłowym. Jeżeli będzie z Państwa strony takie zainteresowanie, to bardzo chętnie przytoczę proponowane rozwiązania i to, czym ci naukowcy się zajmują. Możemy temu poświęcić oddzielny odcinek, dlatego że jest to odrębny i większy zasób wiedzy. Natomiast na dzień dzisiejszy trzeba wiedzieć, że ta sztuczna inteligencja w chłodnictwie faktycznie ma bardzo ograniczone działanie. Oczywiście są możliwości wykorzystania tak naprawdę połączonych ze sobą zbiorów danych i tak się dzieje na przykład u poszczególnych producentów instalacji chłodniczych czy producentów urządzeń takich jak agregaty chłodnicze, dlatego że duża część tych firm wykonawczych dysponuje oprogramowaniem, które tworzyło na potrzeby poszczególnych instalacji, dysponuje danymi, jak te instalacje pracują i w ten sposób jest w stanie z tych informacji tworzyć nową wiedzę. Ale jest to na dzień dzisiejszy nadal działanie w pełni ludzkie, wymagające analizy tych danych. W kolejnym odcinku powiem krótko o możliwych zastosowaniach i kierunku rozwoju, sterowania w takich właśnie przemysłowych instalacjach chłodniczych, czyli gdzie tą sztuczną inteligencję faktycznie można zapleść do pracy. Tu na pewno warto wspomnieć, że takim dość dużym działem, który nie jest jeszcze wystarczająco dobrze wykorzystany czy eksplorowany, to będzie tworzenie różnego rodzaju symulacji komputerowych, chociaż też trzeba mieć świadomość, że to, co różni teorię od praktyki, to tak naprawdę błędy, które pojawiają się w zakresie nauki teoretycznej, dlatego że często naukowcy, tworząc nową wiedzę, pomijają pewne aspekty zagadnień, z którymi się nie zetknęli, których nie są w stanie sobie wyobrazić.
Operują w idealnych światach, idealnych instalacji chłodniczych, które działają zupełnie inaczej. I stąd często taka symulacja może być niewystarczająca z tego powodu, że nie uwzględnia istotnych elementów pracy układu. Tym niemniej potraktowanie instalacji chłodniczej, takiej zaprojektowanej instalacji chłodniczej jako swego rodzaju symulacji może pozwolić optymalizować faktycznie pracę tego układu, ale o tym będę mówił w kolejnych odcinkach. Tak więc należy przestrzegać przed traktowaniem tej sztucznej inteligencji jako faktycznie zagrożenia dla roli człowieka. Należy być ostrożnym, jeżeli chodzi o podejście takie marketingowe sprzedawców oferujących wykorzystanie tejże sztucznej inteligencji. Natomiast w zakresie sterowania takimi przemysłowymi instalacjami chłodniczymi jest sporo ciekawych zagadnień, w których na dzisiaj jeszcze jest wiele do zrobienia. Będę o tym mówił w kolejnych odcinkach. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania pozostałych odcinków.